Ta piosenka ma tylko refren. Bo gdyby zwrotka miała słowa, to byłaby tylko nienawiści mowa i dzieci nie mogłyby słuchać, że dajemy się tak, tak, tak.
Wladimir, Wladimir, dla ciebie eto Morawiecki Mateusz podarował weto, więc nie będzie tarczy wschód. Szybciej onuc poczujemy smród.
Потому w tej pieśniczce tylko refreny. Zwrotka ostatnia byłaby o karmie, co wraca jak tortura zawsze, a najgorzej okrutny losie, jak karma wraca przez rurkę w nosie.
Wladimir, Wladimir, dla ciebie eto Morawiecki Mateusz podarował weto, więc nie będzie tarczy wschód.
No dawajcie, no dawajcie. Да, ну прекрасно. Спасибо.
Szybciej onuc poczujemy smród.
Да, да. Dawaj na dwa.
Wladimir, Wladimir, dla ciebie eto Morawiecki Mateusz podarował weto, więc nie będzie.